Witam wszystkich. Ja jestem porucznik Oscar, a ze mną jest porucznik Kilo. A to dzisiejsze wiadomości. Opowiemy dzisiaj o kontroli stanu zdrowia żołnierza 4200 oraz poprosimy o komentarz porucznika Stone'a w sprawie sądu wojennego przeprowadzonego dzisiejszej.
Dziś w godzinach popołudniowych żandarm 4628 wezwał medyków do przebadania żołnierza 4200. Miał to zrobić w oparciu o to, że żołnierz miał wpatrywać się w niego samego oraz w ścianę przez latkę. Członek AOO 5235 zbadał żołnierza, ale z badań nic nie wyszło. Po wypuszczeniu żołnierza 104 Legionu zapytaliśmy się medyka, czy żołnierz badany mógł się zadłużyć w żołnierzu 4628. Potwierdził naszą diagnozę, ale dość niepewnie.
A teraz trochę o sądzie wojennym wykonanym późną nocą. Poprosimy teraz o głos porucznika Stone'a w tej sprawie.
Oskarżony został członek 41 Legionu Szeregowy 4532 Lambda został oskarżony za artykuł 6 paragraf 3, czyli usiłowanie zabójstwa bądź zabójstwo, zranienie członka Wielkiej Armii Republiki. Szeregowy Lambda nie chciał mieć adwokata ani żadnego obrońcy, dlatego był sam. Poleciał na ponowne szkolenie na Kamino.
Chyba więcej nie trzeba dodawać.
Wiadomości prowadzili porucznik Kilo oraz porucznik Oscar.
Panie redaktorze.
Komentarza udzielił oficer żandarmerii Stone.
Panie redaktorze.
Czego?
Ta kamera się rozpada i jak ja mam dotrzymać to mikrofon i kamerę jedną ręką? Właściwie to dwoma.
Wymyśl coś.
Ale wymagam podwyżki w takim razie.
Nie mamy dofinansowania.
Czego co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
A!
Wracaj tu!